Dzień dobry, dzień dobry, witam was w kolejnym daily vlogu. Ja w gościach przeniosłem się do kolejnego bed and breakfast. Tym razem dalej od centrum. Spadł nam śnieg. Jestem z Joanną, możecie ją kojarzyć. Pamiętasz, jak nagrywałyśmy włosy, także ona już jest. Już jest w całym bywalcem na kanale, lata temu była, ale zobaczcie, jakie śniadanko my tutaj serwujemy. Czekamy jeszcze na mamę i czekamy jeszcze na Piotra i mamy tak zwane śniadanie lubiczów. Wiesz, jak jest English breakfast, jak jest Turkish breakfast, to w Polsce jest śniadanie lubiczów. Czekaj, ja to otworzę. No ta złamany nadgarstek i otwiera te.
Ale lewą ręką.
<sighs> I otwiera słoiki. Także mamy tutaj podobno jakiś super miód, jeżeli jesteście z Warszawy. To jest warszawski miód? Co to jest za miód, czy nie? Nie wiem, produkt post.
Co?
To jest warszawski miód, czy...
No z wolumenu, bazarek wolumen.
A, bazarek wolumen. Podobno super. Także mamy miód malinowy, tu jakieś powidła. Podobno pyszny ser. Jak ten ser się nazywa? To jest ten, czego nie było w końcu, co chciałaś kupić.
Nie, secymiński to jest mój ulubiony.
A, jakiś secymiński ulubiony, a to jakiś inny. Także mamy chałeczkę.
Da.
Sok, słuchajcie, z czego to było? Z pigwy? Nie, z rokietnika. Sok z rokietnika hit. Także coś takiego. No i będziemy za niedługo, czekamy na panią mamę. I w ogóle muszę wam powiedzieć, że Joanna jest chyba moją na żywo najlepszą reklamą analizy kolorystycznej.
Ja niedawno wstałam, wiem.
Tak wszyscy niedawno wstaliśmy.
Jestem bez makijażu i...
Ale tak, ja Joannie zrobiłam analizę kolorystyczną już lata temu. I karteczka już druga, bo się tamta przetyrała.
Karteczka do dzisiaj w portfelu. Nie, mam online jedną.
Wysłałam ci drugą. Aha, a kurde, mogłam ci przywieźć, widzisz.
Mam online, a druga jest taka, wiesz, dojechana życiem, ale
Aha, okej. Tak, ale w ogóle wiecie, mama miała analizę, koleżanki miały analizę, także fajnie. Fajnie, fajnie. I trzyma się tych kolorów, powiem szczerze, lepiej ode mnie. Bo ja tam jeszcze czarny mi gdzieś wiedzie czasem, natomiast u Joanny i czapki, i szaliki, i kurtki, i buty, i paznokcie, wszystko pod analizę zawsze. Także bardzo się cieszę. Ułatwia życie, co nie?
ułatwia, polecam, polecam, wspaniałe.
No.
Robisz raz, masz na całe życie.
Tak. Plan na dzisiaj jest taki, że w sumie nie wiemy. Ja wieczorem mam lot, także jeszcze mamy cały dzień. Ja już się spakowałam, zrobiłam odprawę.
Schabowe!
A, no schabowe, no tak. Schabowe będziemy robić. Zobaczcie, jak mam nadzieję, że wylecę. Trochę popadało, ale ja się śmieję, bo mam wrażenie, że za każdym razem, jak są jakieś złe warunki atmosferyczne albo powiedzmy nieidealne, to Kraków często odwołuje loty, także zobaczymy, jak sobie Chopin poradzi z tym faktem, ale powinno być spoko. No jak coś, to jutro pojadę czy coś, zobaczymy. Jakoś dotrę. Także już spakowana. No i będziemy robić kotlety. Adrian przyjeżdża, w końcu w sumie jeszcze nie wiemy.
Myślę, że przyjedzie.
Przyjedzie na kotleta. No to zrobimy kotleta i będziemy się delektować zimą. Oby ten śnieg został, może nie został, ale żeby wrócił na święta.
Nie, żeby został. Ja bym chciała, żeby został.
Został?
No, jest pięknie, jak jest biało.
No ale...
Bardziej, że na snowboardzie.
A wymieniłaś sobie już opony?
My chyba nie musimy.
Mhm.
Zobaczmy.
No dobrze, no to mega. Przy komineczku sobie wcześniej siedzieliśmy, oglądaliśmy mecz. Kto tam grał? Legia i?
Lechia.
Lechia. A Lechia też jest z Warszawy?
Nie, Lechia Gdańsk.
Lechia Gdańsk. Czy jest Legia Warszawa i Lech...
Prezydent i premier są chyba kibicami Lechii Gdańsk.
Kto?
Prezydent i premier.
Są kibicami? Czyli Karol Nawrocki i Tusk?
Tak, to ich łączy.
To ich łączy.
To ich łączy. Karol Nawrocki walczył w bojówkach. On się bił.
Kurczę, patrz, dogadaliby się, jakby mogli oficjalnie się dogadać, to myślę, że przy piwku by się dogadali. Mogliby być besties. No ale wiecie, jest jak jest. Jeszcze zapomniałam dodać bardzo ważnej rzeczy jako fakt o Joannie. A w ogóle kolejny fakt jest taki, że każdy na ciebie mówi inaczej, ty dla mnie zawsze będziesz Joanną. Ale z Warszawy jeździ do Karola, do fryzjera. I bardzo lubi to robić. Co ciekawe, jej narzeczony też do Karola lubi jeździć, bo jak ona ma robione włosy, to on tam sobie na fotelu do masażu cina kimki, prawda?
Tak, uwielbia, uwielbia.
No. Także może się nam uda jakoś zgrać. No jakbyś wiedziała, że jedziesz, to byśmy się zgrały.
Byłyśmy. Możemy.
Żebyśmy, no kiedyś tam. No chyba, że, no ja nie wiem, ja na razie nie mam planu, ale może jakoś tak się, może się zgadam, jak będziesz planowała.
Nawet kwiecień.
Co miałam wziąć? Kubeczki.
Kubeczki do herbatki, no.
A gdzie są kubeczki? A co to za herbata? Jakaś turecka?
Ta?
Ta obok, po lewej.
Ta?
Po lewej.
Ta? To jest marokańska.
No właśnie! I w Maroko nie było czarnej herbaty, tylko to.
Tak. To jest zielona, mięta, różana.
I ja mówię, że chciałabym herbatę.
O, zobacz, jak ona pachnie.
Tak. No ja właśnie chciałam kupić...
Ja ją uwielbiam.
A ja jej nie kupiłam, bo ja lubię czarną i szukałam w całym Maroko.
Ja ją uwielbiam. Jest wspaniała.
Cześć! Może nie w Maroko, ale w Marrakeszu na tych bazarach szukam czarnej. No i nie było.
Nie, tam nie ten.
Morning, morning! O, chyba Peanut idzie. Hello! Taka blondyneczka, harcik jesteś, tak? A tak! Witam was już w Anglii. Już w domku. Także mamy przeskok. Ja jestem z siusiorami na spacerze. Poznaliście Pinata, który zawsze goni za piłką. My właśnie na spacerku. I chciałabym wam pokazać dzisiaj, co przywiozłam z Polski. Nie będzie to jakiś ogromny haul, ale również kupiłam coś w Primani. Także jak wrócimy, to sobie zrobimy nowości w szafie, bo ja już się odpakowałam. I sobie wymyśliłam DIY. Ale to zobaczycie, co z tego wyniknie.
W kolejnym vlogu tak naprawdę. Bo dzisiaj będziemy się skupiać na powrocie do rzeczywistości. Co prawda jest szaruga, ale już jest, wiecie, już jest godzina 16:10. Więc i tak jeszcze nie jest czorno. Gdzie jest czorny? Idzie Basiek. W Polsce już o tej porze jest ciemno. Także tutaj plus jest taki, że jest ta godzina różnicy, rzeczywiście jest jaśniej. Podróż miałam bardzo dobrą, chociaż jak leciałam do Wawy, to było lepiej. Tutaj troszkę nas przytrzymali. Mieliśmy trochę opóźnienia, no ale trudno. Trudno, trudno się mówi. Witam was z kuchni. Trochę tutaj szura. Na chwilę wyłączę. Kroiłam cebulę, to mi się troszeczkę oczy załzawiły. Ale po ostatniej wizycie w Polsce wzięło mnie na gołąbki. Także udarka jadłam wegańskie w sosie pomidorowym. A teraz robię takie domowe, jak robiła moja babcia, jak robiła moja mama. I będziemy robić z sosem grzybowym. Co prawda nie mam żadnych borowików, więc zrobimy takie oszukane z pieczarkowym. Także pokażę wam. Ale ogólnie to będą bardziej tradycyjne. No ja dałam na kilogram mięsa pół kilo ryżu. Dużo cebuli, 300 gramów mam. Miałam taką wielką cebulę, więc dużo cebuli. Już to wam pokażę, niezłe to dobrze wygląda. Ja ogólnie nie lubię mięsa surowego. Tutaj mam jedną porcję ryżu, ale mi się gotuje druga, bo za mało gotowałam. Proszę bardzo, tutaj się gotuje ryż, tutaj się szkli cebulka. Ważne, żeby cebulka była drobno pokrojona. A tu mi się właśnie parzy kapusta. Dobra, jeżeli chodzi o przyprawę, tutaj prosto sól, pieprz, dajemy sól i majeranek. Z takiej przypraw. Widziałam w ogóle, że niektórzy dają czosnek, pieprzu dość dużo, też jakoś tak z łyżeczkę.
Jesse Mack Butler wasn't some random man in Stillwater, Oklahoma.
Chyba mi się sypło za dużo, ale widziałam, że niektórzy dają jakąś śmietanę.
Every
O, dzięki Mati. No i majoranek. Majeranek. Dużo, dużo. Dużo, dużo. No i to wszystko mieszana, mieszana. I będziemy robić gołąbki. Ja sobie spód gara wykładam liśćmi, takimi mniejszymi, a w te większe będę zawijać gołąbeczki.
Now, because of how serious these crimes were, he was charged as an adult, even though he was only 7 people.
Z tych dwóch kapust wyszły
That quote said it all, because remember, 30 seconds more and she would have died.
mi dwie warstwy gołąbków. Niektóre większe, niektóre mniejsze.
We're done.
Teraz to zaleję bulionem i jeszcze poprzykrywam też liśćmi i będę pyrkolić na najmniejszym ogniu.
We're done not saying.
No tak co najmniej godzinę, ale chyba dłużej nawet, także zobaczymy. Można też oczywiście do naczynia żaroodpornego zalać sosem pomidorowym i piec. No ale ja robię takie tradycyjne po mojemu, po podkarpacko-małopolsku.
Bias last is not a loss, it's a gift.
Kilka chwil słodyczy, tutaj jeden bąbel, tutaj drugi bąbel.
Genuinely happy to you, my journey will To those who saw me, stood by me, supported me, and reminded me of my worth, thank you.
Moje kochane pieseczki, śpicie sobie, ja nawet, wiecie, nie mogę się za bardzo ruszyć, bo te siusiaki tutaj się przytulają.
Your kindness and compassion have meant Without all of you, I would not have been have you watching these photos and memories I pain
Tak, moja kochana pysiulka. Uwaga, uwaga, robimy sos pieczarkowy.
Ja często robię w Thermomixie, ale dzisiaj sobie zrobimy taki prosty sos pieczarkowy z przepisu Ania Gotuje. Zostawię Wam przepis i zaczynam sobie od pieczarek. Pralka mi pierze, także mam nadzieję, że zaraz nie zacznie wirować. Ja, słuchajcie, ścieram sobie pieczarki na tarce. Całe życie kroiłam jakimś nożykiem, natomiast gdzieś na jakimś filmiku typu lifehacki widziałam, że można sobie fajnie pieczarki na tej stronie, co ogórki byście ścierali, można sobie fajnie i cienko pokroić pieczarki. Także robię to. Ja nie obieram pieczarek, bo mi się nie chce, bo jest ich dużo, bo tutaj mamy pół kilo, także z pół kilograma pieczarek robimy sos. I ja sobie po prostu je potem przepłuczę. Można zrobić, u Ani w przepisie jest pokazane chyba bez cebuli, ale można dać cebulę lub czosnek. Ja sobie skroję, mam nawet chyba mrożoną, także może troszeczkę mrożonej. Małą cebulę, żeby to głównie było pieczarkowe. Potrzebna Wam będzie śmietanka. Ja sobie kupiłam jakieś gówno w sklepie, które ma minus 50% tłuszczu i okazuje się, że to w ogóle nie jest śmietana, więc jakieś coś przetworzone. No ale okej, ale słodka śmietana i cytryna. Sól, pieprz i najlepiej kopereczek. Ja nie mam koperku, ale użyję sobie pietruszki zielonej, więc też będzie pyszny. Oczywiście najlepiej, tutaj już pyrkoli, najlepiej na masełku. W przepisie Ani były 3 łyżki masła klarowanego. Nie mam masła klarowanego, ani nie dałam też 3 łyżek, dałam mniej. Także będę się modlić, że mi się nie spali. I mam tutaj białą cebulę mrożoną. A już może wszystko wrzucę. Także wrzucimy sobie to. Możecie dać też czosnek oczywiście, co tam chcecie. Ja sobie trochę podduszę, podsmażę tą cebulkę i wrzucę pieczary. Pieczary się zawsze kurczą, pamiętajcie. O cholera, za mała patelnia. Ale nie mam większej.
But without further ado, let's go ahead and dive into the entire 9 of the So this is the
Oj, przepraszam cię, Baziutku. Przykrywa. Dobra. A nie, nie mam takiej przykrywy. Zły garczek wzięłam. No nic, przykrywamy tak na razie. Wziąłem sobie złe to. Poddusiły nam się pieczareczki, więc teraz będę przyprawiać.
on TikTok.
Daję sól, pieprz,
I think content creator. No one should be able to tell you that you are not an influencer.
pieprz, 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 wegeta.
I wouldn't dream of being like that ever.
Możecie sobie dać też bulionu, ja nie mam.
120 3 million Facebook.
Daję, o, nie leci. Nie chcę też za dużo sypnąć. Glutaminian sodu musi być.
Well,
Robi się z pół szklanki, więc wleję też pół tej śmietanki. Jak zacznie bulgotać, to dodajemy cytryny. I od razu sobie wrzucę pietruszkę świeżą. Mam taką ukręconą. Ale kopereczek byłby 10 na 10 też, ale uważam, że do grzybów też.
Zawsze, ale fart, że mi nie wpadliście do gara. Nieźle. Zawsze. A specjalnie wzięłam sobie trzymadełko, nie?
And people that don't create don't know what it is to even have 2,000 followers and get sent PR and get invited to events.
Cytrini.
I have been invited to several events and have gone to several events that also
Zobaczcie na to sosiwo. No wygląda kozacko. I jeżeli chodzi o ten sos, no to oczywiście z gołąbeczkami będzie pyszne, ale możecie też sobie to zrobić z makaronem, do jakichś pulpetów. Taki, wiecie, tradycyjny sos pieczarkowy. No i przez to, że dodacie trochę tej cytryny, to on daje takiej delikatnej kwaskowości. Bardzo pyszny sos, polecam. No i gotujecie sobie gołąbeczka. Gołąbeczka rozkrajacie na pół, wlewacie sosik i się delektujecie. Słuchajcie, przychodzę z dresem, który jest idealnym dresem. Odesłałam ten z Nike z dwóch powodów. Po pierwsze, chociaż jakość była świetna, no to ten znaczek Nike zarówno na bluzie, jak i na spodniach sprawiał, że no jest to mega sportowy dres. Ogólnie dres jest sportowy, ale wiecie, przez to, że jest logo, no to on był taki ultra sportowy. Po drugie, ponad 100 funtów za dres to też szkoda mi kasy, wiecie? Ale kupiłam płaszcz, także jeżeli chodzi o kasę, to kasa popłynęła tak czy siak. Ten dres, który mam na sobie, właśnie zmierzyłam, jeszcze nie odprułam metek. Słuchajcie, w Primanim za 14 funtów, fajny, bawełniany i do tego jest bluza i szerokie spodnie. Bluza kosztowała 14 funtów i spodnie kosztowały również 14 funtów, więc razem 28. Także jest deal. Zobaczcie, czekajcie. Tam pierdolnik w kuchni, to ignorujcie. No i mamy szerokie spodnie. Tylko mam źle ustawiony aparat, ale tak. Szerokie spodnie bardzo podobne do tego z Nike. Bardzo ładny kolor, więc jeżeli szukacie bordowego dresiku, no to daję znać, że w Primanim jest. Bardzo fajny, przyjemny, za ułamek ceny. Siemanderko, ja dopiero teraz już przychodzę z haulem z Polski i oczywiście jest tutaj pranko jeszcze do złożenia. Jak wy to robicie? Jeżeli macie rodziny na przykład, że gdzie mieszka, nie wiem, 5 osób. O, ten już się tak uklepuje. Ja mam wrażenie, że cały czas my pierzemy. Cały czas pierzemy. A pokażę wam bardzo fajną piżamę. Ja na to mówię piżama Hugh Hefnera. To jest, ma tylko piżama męska. Granatowa czy czarna? Chyba czarna. Nie, granatowa. Granatowa, tu pod światło widać. W białe kropeczki. Taki komplecik z Marksa. I są w outlecie teraz. Także fajne piżamy. Myślę, że fajny pomysł na prezent. Ja wam powiem, że ja się przyzwyczaiłam już do piżam, które są koszulami nocnymi, także nie za bardzo lubię. A jak spodnie, to W sumie zależy, czasem długie, czasem krótkie. Mam na twarzy podkład Stars from the Stars. W ogóle nie przypudrowany. Myślę, że fajnie wygląda. On jest bardzo matujący, taki suchy, ale spójrzcie na mojej tłustej cerze. Nieprzypudrowany wygląda całkiem normalnie. Także no tutaj zależy. I w ogóle jest mi tak przykro, bo dałam Ani fokusowanej podkład z Purito, żeby sobie przetestowała, bo miałam właśnie za chłodny odcień i ja byłam pewna, że w sensie jej ogólnie to jej się nigdy nie sprawdzają kosmetyki te, które mnie się sprawdzają, jeżeli chodzi o podkłady. Ale myślałam, że Purito to będzie ten podkład, który się sprawdzi, bo znam wiele osób, które mają cerę suchą i również Purito im się super sprawdza. A Ania mówiła, bo ostatnio to nie pisałam, jak tam ten podkład, mówi, że wygląda sucho i staro, więc ja sobie nie to jest takie dziwne, że niby włosy, niby skóra, każdy z nas ją ma, a każda jest inna. Także no niestety Ani się Purito nie sprawdziło. Dajcie znać, jak lubicie ten podkład, albo nie lubicie, jaką macie cerę. Jedyny minus tego Purito jest taki, że kolory są słabe, ciężko jest właśnie znaleźć, ja mieszam cały czas, ale jak mi się skończy coś, to zamówię sobie właśnie 23. Wy mi też polecałyście numerek 23, on jest podobno taki właśnie trochę cieplejszy. Ale jeżeli chodzi o to, co przywiozłam z Polski, to udało mi się złapać ostatnią sztukę błyszczyka Brush Up od Maxineczki i jak testowałam go, nie mam go akurat dzisiaj na usta, ale możemy sobie nałożyć, tylko to tak pali, że to nawet to nie jest przyjemne. To strasznie pali, to jest najbardziej palący błyszczyk. To się nazywa Plumping Lip Gloss, jest tylko jeden kolor i to jest taki błyszczyk, który podrażnia wam usta, no i pali i te usta wyglądają, widzieliście w poprzednim vlogu, że te usta wyglądają, jakby były po prostu świeżo po zrobieniu jakimiś fillerami. I dużo z was mi pisało, że byłyście i szukacie i nie ma. Online jest w wyprzedaży, w Rossmannach standardowo, stacjonarnie też jest wyprzedany, także może jeszcze wam się uda kupić, ale z tego co wiem, no to to była limitka i już te błyszczyki nie wrócą. Ale jeżeli nie zdążyliście kupić, nie uda wam się kupić, to może nawet i dobrze, bo to tak piecze, strasznie piecze. Więc to jest rzecz numer jeden. Nie pamiętam, to około 16 zł kosztowało. Ja kupiłam w Warszawie, a to sobie nie powiem wam w którym Rossmannie, bo i tak kupiłam ostatni. Nawet koleżanka mnie prosiła, żebym jej przywiozła, no ale no, był tylko jeden. I druga rzecz, którą kupiłam, bo była na promocji, to była kredka z Eveline. Mam koleżankę, która bardzo lubi kredkę z Eveline, taką bardzo cienką, ale ta była na promocji, więc stwierdziłam, dobra, to spróbuję, bo zdaje się fajna i to jest takie 3 w jednym. Z jednej strony mamy tutaj standardowo grzebyczek. Ona kosztowała w oryginalnej cenie 27, na promocji 16. Tu mamy kredkę wysuwaną i jeszcze jest taki cień, także o, czekajcie, jest taki cień.
Aha, to się wysyła. Chodź grudniowy Eveline. No i tu z drugiej strony jest właśnie taki puszek, gąbeczka i z tego wam wyłazi cień. Ale to jest takie średnie, no średnio nic to nie robi. I ja tego próbowałam użyć na mydełko, no to nie wiem, czy nawet na live tylko razem nie robiliśmy. No średnie. Już uważam, że lepiej kupić zwykłą kredkę, tą cienką, precyzyjną niż to, ale może to znajdzie zastosowanie u kogoś. Ja mam odcień 01 Medium Brown. Tym akurat nie mam dzisiaj brwi, bo dzisiaj nie mam nic w sumie na brwiach, tylko chyba delikatnie żel z Got to Be, ale tak, to raczej nie będzie to ulubieniec, nie wrócę do niego, ale tą grzebyczek i tą kredkę sobie wykorzystam. Ale tu jest dla mnie, ode mnie polecajka dla Was, ja już o tym wspominałam na Instagramie nie raz, chyba dwa razy, aż dwa razy. Dla mnie jak na Instagramie dwa razy o czymś mówię, to już naprawdę jest bo ja na Instagramie bardzo mało dodaję. Ukradłam to. Nie ze sklepu, ukradłam to Karolinie. I ona mi kiedyś wysyłała, mówię, o jaki mam zamówić kolor? Ja mówię, a zamów taki i taki. Tam śmietankowy, ale zamówiła taki brązowy i ja jak to zobaczyłam, mówię, no fajne, ale tak wiecie, ja za bardzo nie lubię czapek, więc nie myślałam, że to mi się może sprawdzić. No i jak do Karo zajechałam do Wawy, to ona miała ten kaptur, ja mówię, ja sobie to przymierzę. I słuchajcie, to już ja mówię, ja to biorę, bo chciałam zamówić, a już by nie przyszło na czas. To jest kaptur marki Gabriella, polska marka, już wam pokażę, jak to wygląda. W tym się trochę wygląda jak mnich, w tym się trochę wygląda jak w kominiarce, ale pa. O, taki kaptur, więc nie potrzebujecie czapki, nie potrzebujecie szalika, więc jeżeli nie jesteście czapkowi, nie jesteście szalikowi, to to jest idealne rozwiązanie, bo to jest ciepłe, ale nie jest przylegający, więc jeżeli martwicie się, że wasze włosy się zniszczą pod czapką, to już nawet nie chodzi o to, że fizycznie się zniszczą, ale jeżeli macie ułożoną fryzurę i nie chcecie, żeby wam te włosy potem sterczały albo były mocno przyklapane, no bo niestety czapki takie są, no to to jest super, bo to was grzeje, ale jest tutaj dużo miejsca, że tutaj nawet jakiegoś koka można zrobić, wiecie, natapirować sobie włosy na Peggy Bundy i będzie super. Także tu jest to. No i tutaj też przy szyi fajnie leży, grzeje i znowuż to wam nie przylega, więc też spoko z makijażem, ale to was grzeje, bo to ma świetny materiał. I słuchajcie, ja polecam, to kosztuje, jak patrzyłam, to chyba około było na promocji za 111 zł, albo w oryginalnej cenie około 130. Uważam, że warto. I to jest bardzo fajny, czekajcie, bardzo fajny materiał. Można prać w 30 stopniach. I to jest tak, o 60% wiskoza, 40% wełna.
Bardzo, bardzo fajna rzecz. Wiem, że jest też podobno w Marks & Spencer i w innych sklepach też, w takich sieciówkach, ale tu już Wam nie ręczę za skład, czy nie będzie sztuczny, czy nie będzie też za obcisłe. Moja koleżanka mi mówiła, że mierzyła i wygląda jak kondom. Także podejrzewam, że było to małe. Natomiast ten jest duży i powiem Wam, że widziałam też, wysyłałyście mi, że Wasala też ma coś takiego w bordzie. Także daję Wam znać, ale nie wiem, jakie są ceny. Tutaj myślę, że właśnie ta cena 111 zł to jest super cena, nawet za 130. I fajnie, różne kolory są śmietankowe, jest taki, chyba też jest bordowy na Gabrieli. Może teraz z okazji Black Friday będą mieli, bo wy mi pisałyście, że jest wyprzedane, ale jak weszłam na stronę, to było, więc jak sobie wejdziecie w sekcję czapek, jak nie zapomnę zostawić linka, to zostawię, ale mogę zapomnieć. Jak wejdziecie w sekcję czapek, no to tam właśnie jest, to jest kaptur. Świetna rzecz. I tu ma troczki, więc możecie sobie zaciągnąć. Ja mam w takim bardzo neutralnym kolorze brązu, on jest w sumie taki bezpieczny dla wielu osób, ale mają też inne kolory, śmietankowy też mi się podoba, więc w zależności od tego, jaki macie płaszcz, bardzo, bardzo fajna opcja. Jeżeli nie lubicie czapek, to musicie koniecznie się w to zaopatrzyć, zwłaszcza na zimę, jak pada śnieg, no świetna rzecz. No albo jak macie, wiecie, tutaj jakiś dekolt i nie chcecie zakładać szalika, ja też za bardzo szalików, ja nie przepadam za szalikami, także to jest ekstra, super duper. Jeżeli bym miała okazję jeszcze gdzieś jak zahaczę, wyhaczę tutaj w Anglii, to pewnie sobie jeszcze jeden jakiś inny kolor kupię, ale ten jest świetny. Idę składać pranie, idę jeść gołąbki i zabieram się za DIY. Farbę znalazłam na szafę, także czekam, aż Mati skończy pracę i ja tam wbijam, będę nagrywać, nagrywam sobie przed i po, będę malować szafę, przybijać lustro, może posprzątam w toaletce. Zapowiada się fajnie, zapowiada się DIY, no i też już za niedługo trzeba będzie wyciągnąć choinkę, tylko że nie mam bombek, ale Darek mi odczarował święta i chyba jednak rzeczywiście choinka powstanie. Od kilku dni mam fazę na święta. W ogóle przez dwa ostatnie miesiące mówię, nie chcę świąt, nie chcę świąt, święta, ble. Te wszystkie ozdoby, wszystko. A teraz już <laughs> powiem wam, że ten grudzień jest już tuż, tuż, tuż i już trochę przepadłam w tym świątecznym klimacie, także to dobrze. Na pewno girlandy musimy wyciągnąć, także pewnie w jeszcze kolejnym vlogu będziemy sobie ustrajać dom na świątecznie, czyli po prostu wystawię girlandy i nie wiem, czy postawię choinkę, bo za bardzo nie mamy miejsca. No ale zobaczymy. Jeszcze na sam koniec chciałabym dodać, aby jedzenie nas nie dzieliło, bo ja <laughs> zauważyłam, że dla nas, dla Polaków, jak my robimy coś innego, gotujemy w inny sposób, kroimy w inny sposób, to zawsze jest straszny problem. A słuchajcie, to, że ktoś coś robi inaczej, to nie znaczy, że jest to złe. I tymi właśnie słowami chciałabym was zachęcić, żebyście sobie spróbowali kiedyś tych gołąbków z sosem pieczarkowym, bo Jeżeli lubicie sos pieczarkowy, jeżeli lubicie albo grzybowe, no to to nie może być niedobre. Jeżeli lubicie też gołąbki, to nie może być niedobre. To jest naprawdę dobre. Możecie użyć każdy pęczak. Myślę, że warto się przełamać i spróbować. Tak jak ja się przełamałam i spróbowałam i zrobiłam, i to nie raz robiłam gołąbki z sosem pomidorowym, no to chciałabym, żeby ktoś z Was też sobie spróbował i koniecznie dajcie mi znać. Chociaż ja wiem, że są dziewczyny właśnie głównie z Podkarpacia i Małopolski, które gołąbki jedzą z sosem grzybowym. Natomiast większość Polski jest tym pomidorowym. Tak podejrzewam, że z 80% populacji może jest pomidorowym. Ale to, że sos pieczarkowym, to znaczy, że to jest złe? Ja w ogóle nie uważam. I w ogóle spróbowaliśmy z Matim tego gołąbka z sosem. <laughs> I ja mówię, Boże, jakie to jest dobre, jak ludzie mogą jeść z pomidorowym. Ale to też jest taka, wiecie, kwestia przyzwyczajenia, kojarzy nam się to, nie wiem, gdzieś z domu, z rodziną, atmosferą. Ja Wam bardzo serdecznie polecam. Tylko musi być dobrze przyprawione, dużo soli, dużo, dużo pieprzu. Maggi. Gołąbki z Maggi też muszą być. I u mnie się je bez chleba, bez żadnych ziemniaków, bo widziałam, że ludzie jedzą gołąbki i z boku są ziemniaki, albo z boku jest chleb, jakiś ogórek kiszony, w ogóle mnie się tak nie jadło. Także tylko i wyłącznie gołąbek, albo sam z Maggi, albo z sosem pieczarkowym. Tak u mnie w domu było. Czy tam borowikowym. No, także dzięki serdecznie za oglądanie. Zapraszam do uderzenia w dzwon. Zapraszam do nie wiem czego, co tam chcecie. Możecie zrobić. Buziaczki. Pa, pa.